Cześć! Jesteśmy już po nocnym, z punktu widzenia czasu polskiego, losowaniu drabinki turnieju głównego Australian Open 2024. I trzeba przyznać, że to wymagające losowanie, szczególnie dla naszych tenisistek. Trochę więcej chyba szczęścia miał Hubert Hurkacz, jeśli chodzi o procedurę losowania. A z kim zmierzą się nasi zawodnicy? Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. Turniej Australian Open rusza już w najbliższą niedzielę, 14 stycznia. Pierwszy raz w historii impreza wystartuje właśnie w niedzielę, a nie w poniedziałek. To pierwsza taka nowość i warto o tym pamiętać. Oczywiście to pierwsza wielkoszlemowa impreza w tym roku, bardzo ważna, na kortach twardych, rozgrywana w Melbourne. W zeszłym roku zwyciężyła Aryna Sabalenka, jeśli chodzi o kobiety, a Novak Djokovic, jeśli chodzi o mężczyzn. To było też ciekawe bardzo z punktu widzenia Serba, który przecież w jeszcze wcześniejszym sezonie został deportowany z Australii z powodu braku szczepień przeciwko COVID. Potem wrócił w tym ostatnim roku i zwyciężył. No to była wyjątkowa historia. A jeśli chodzi o losowanie, które odbyło się o godzinie 3 w nocy czasu polskiego, czyli kilka godzin temu, to skupmy się może najpierw na Idze Świątek. Iga Świątek, która w ostatnich dniach występowała w United Cup, wygrała wszystkie swoje singlowe mecze, grała bardzo dobrze i wydaje się, że utrzymuje wysoką formę z końcówki sezonu, gdy wygrywała w Pekinie, WTA Finals, w Cancun. W poprzednim roku Iga odpadła w czwartej rundzie Australian Open, przegrała wtedy z Jeleną Rybakiną i z nią też może zmierzyć się w turnieju australijskim w najbliższym czasie, ale po kolei. W pierwszej rundzie Iga Świątek trafiła w Australian Open 2024 na Sofię Kenin. Zawodniczka nieprzyjemna, bo może nie gra aż tak dobrze jak 4 lata temu, gdy wygrywała Australian Open, gdy była w finale Roland Garros. To jest ta przeciwniczka, z którą Iga mierzyła się właśnie w Paryżu, gdy zwyciężała pierwszy raz w stolicy Francji, ale dalej Kenin jest groźna. Obecnie 38 w rankingu WTA, tenisistka, która, no właśnie, która potrafi ogrywać Arynę Sabalenkę w ostatnich miesiącach dwukrotnie to jej się zdarzyło, chociażby niedawno także na tym turnieju pokazowym World Tennis League w Emiratach Arabskich, ale z drugiej strony Kenin jest także bardzo nierówna. Sprawdzę sobie jej ostatnie wyniki, bo no właśnie, to trudno przewidzieć, co Igę Świątek czeka, bo oczywiście Kenin jest groźną zawodniczką, tak jak już mówiłem, I na pewno potrafi ograć chociażby Sabalenkę, Kirstę ograła także w Emiratach Arabskich, Caroline Garcia, czyli no, same dobre nazwiska. Ale z drugiej strony, jak chociażby ostatnio grała w tych turniejach przygotowujących do Australian Open, no to wygrała z Gretą Minnen, ale przegrała dość łatwo z Darią Saville, szczególnie w drugim secie 6-1 i w Brisbane też odpadła bardzo wcześnie. Więc trudno powiedzieć, jak się Amerykanka zaprezentuje, Amerykanka rosyjskiego pochodzenia. Na pewno nie jest to najłatwiejsza przeciwniczka, jeśli chodzi o pierwszą rundę wielkoszlemową, ale też podchodźmy do tego na spokojnie. Jeśli chodzi o drugą rundę, to tu Iga może trafić na Angelikę Kerber albo Danielle Collins. No, Kerber to jest przeciwniczka, która oczywiście jest groźna, bo to jest była mistrzyni wielkoszlemowa, ale z drugiej strony Iga grała z nią niedawno przecież właśnie w ramach United Cup, w finale nawet i bardzo łatwo sobie poradziła. Niemka tak naprawdę była w stanie z nią powalczyć tylko w pierwszych gemach. Miała wtedy 5 breakpointów aż w pierwszym secie, ale nie wykorzystała żadnego i no wiadomo, to też nie jest najłatwiejsza zawodniczka do rywalizacji, jeśli chodzi chociażby o drugą rundę, ale no z drugiej strony wydaje się, że nadal absolutnie Iga nie powinna mieć z nią problemów. Z Danielle Collins tu może być różnie, bo przecież Amerykanka jest kompletnie nieprzewidywalna. Ona gra bardzo ryzykownie. Iga wygrywała z nią większość spotkań, przegrała jednak 2 lata temu w Australian Open w półfinale. Wtedy Collins wygrała 6-4, 6-1, ale potem wszystkie inne mecze Iga wygrywała, chociażby dwa z nich 6-1, 6-0, 6-0, 6-1. Tylko w zeszłym roku w Montrealu to był trudniejszy bój, bo wtedy Collins no, zagrała lepiej i 3 sety potrzebowała Iga, żeby zwyciężyć. Ale tak jak mówię, to jest totalnie nieprzewidywalna tenisistka. Jeśli ma dobry dzień, no to mogą być 3 sety, ale jeśli będzie grała słabo, jeśli w ogóle dojdzie do drugiej rundy, to Iga może z nią wygrać w taki sposób, że nie odda gema albo odda jednego, albo dwa. W trzeciej rundzie Iga może zmierzyć się z Czeszkami. To może być Marie Buszkowa, to może być Linda Noszkowa. Obie groźne, no ale jednak bez przesady. Jeśli chodzi o Igę Świątek, to nie powinniśmy się obawiać. Z tym, że oczywiście Noszkowa to jest bardzo młoda zawodniczka i myślę, że w tym roku będzie w stanie awansować jeszcze wyżej, może do top 10 rankingu. To jest taka moja cicha faworytka na pewne niespodzianki, na poczynienie dużego postępu w najbliższych miesiącach. W czwartej rundzie Iga Świątek może trafić na Elinę Svitolinę. I tu oczywiście mamy od razu skojarzenia z Wimbledonem ostatnim, gdzie Iga przegrała właśnie z Ukrainką w ćwierćfinale wtedy. To był generalnie bardzo dobry wynik z punktu widzenia Igi, ćwierćfinał wimbledoński. Nigdy wcześniej w dorosłej karierze tak daleko nie zaszła w Londynie. Ale z drugiej strony no wiadomo, że Svitolina to jest zawodniczka, która wróciła wiosną poprzedniego roku. Zagrała świetnie w Roland Garros, właśnie świetnie na Wimbledonie, gdzie doszła do półfinału. Troszkę gorzej na US Open, ale no, trzeba na nią uważać, bo grać potrafi. Wszystko zależy oczywiście też od jej formy fizycznej, bo no nadal musi się odbudowywać po tym powrocie, po urodzeniu dziecka, no, ale na pewno to jest groźna przeciwniczka. W ćwierćfinale Iga może trafić na Jelenę Ostapienko. I to jest na pewno jedna z najgorszych wiadomości, jeśli chodzi o losowanie, ale tak, z jednej strony nie jest wcale powiedziane, że ta Ostapienko w ogóle dojdzie do ćwierćfinału, bo przecież w poprzednim roku straszono nią Igę wielokrotnie. Tu Iga może trafić na Ostapienko, tam może, tam może, no ale w końcu trafiła w czwartej rundzie US Open ostatniego i Iga rzeczywiście przegrała wtedy z Łotyszką. Pamiętacie to spotkanie po tym meczu Iga i w konsekwencji dobrych występów Sabalenki w Nowym Jorku spadła na drugie miejsce w rankingu. Potem na koniec sezonu odzyskała to prowadzenie. Ostapienko to jest tenisistka, która ma najlepszy bilans z Igą w całym turze, bo wygrała 4 mecze, nie przegrała żadnego. I z drugiej strony trzeba też patrzeć na formę ostatnią Ostapienko, czyli jest już w półfinale turnieju, bo sobie spojrzę, tak, turnieju w Adelaide pokonała tam Garcię, Kirstę, teraz Martę Kostiuk, więc no same dobre nazwiska. W Brisbane trochę gorzej poszło, pokonała Pliszkową, Giorgi, ale przegrała z Azarenką. I uwaga, dzięki temu, że ma tak dobre wyniki w Adelaide, to w poniedziałek najbliższy pierwszy raz od 2018 roku, od 6 lat, wróci do top 10 rankingu. Więc no na pewno to nie było najszczęśliwsze losowanie, jeśli chodzi o możliwe przeciwniczki w ćwierćfinale Igi. Może być też Marketa Wondruszowa, czyli mistrzyni Wimbledonu ostatniego, Wiktoria Azarenka, która też jest w dobrej formie na początku tego roku, to jest półfinalistka poprzedniej imprezy w Melbourne. A jeśli chodzi o półfinał, no to Iga potencjalnie może się zmierzyć tam między innymi z Jeleną Rybakiną albo Jessicą Pegulą. No więc Pegulę to oczywiście trzeba szanować, ale z drugiej strony pamiętamy ich finał, chociażby z Cancun ostatni, a z drugiej strony Rybakina to jest przeciwniczka, z którą Iga przegrywała w ostatnim roku trzykrotnie. I ja generalnie patrzę na to tak. Oczywiście to chyba jest jedno z najtrudniejszych losowań wielkoszlemowych w całej karierze Igi Świątek. To co do tego nie mamy wątpliwości. Ale z drugiej strony Iga jest w bardzo dobrej formie i chyba nie powinniśmy się jakoś bardzo obawiać z tego powodu. I jeśli ma jakby walczyć z, nie chcę mówić demonami, ale ogrywać tenisistki, z którymi miała problemy w poprzednich miesiącach czy latach, to dlaczego nie teraz, tak?
Zwycięstwo z Ostapienko w ćwierćfinale, w półfinale z Rybakiną, to wszystko jest absolutnie możliwe. Nie zamierzam straszyć, ale też oczywiście trzeba odnotować, że to jest jedna z najtrudniejszych możliwych dróg, jeśli chodzi o Igę rozstawioną z numerem pierwszym w tym roku w Melbourne. Przejdźmy dalej. Magda Linette miała zdecydowanie też trudne losowanie, bo w pierwszej rundzie Caroline Woźniacki. Z jednej strony tenisistka z dalekim miejscem, jeśli chodzi o ranking, w ogóle przystępująca do tej imprezy Australian Open 2024 z dziką kartą, ale z drugiej strony wiemy, że Dunka to była mistrzyni wielkoszlemowa, była numer 1, która wróciła w drugiej połowie poprzedniego roku i doszła chociażby do czwartej rundy US Open, przegrała wtedy dopiero z Coco Gauff po bardzo wyrównanym meczu, a Amerykanka przecież wygrała wówczas w Nowym Jorku. Potem Woźniacki się trochę wycofywała, początek tego roku nie jakiś niesamowity, przegrała ze Svitoliną, no ale jednak to jest niebezpieczna przeciwniczka. W drugiej ewentualnej rundzie Magda może trafić na Alizé Cornet, to też zawodniczka występująca z dziką kartą, albo na kwalifikantkę. Generalnie ważne, żeby Magda jak najdalej zaszła, bo broni bardzo wielu punktów za półfinał zeszłorocznej imprezy w Melbourne. Można mieć obawy, czy zdoła obronić te punkty, bo jej forma nie była imponująca w ostatnim czasie, ani w końcówce poprzedniego sezonu, ani na początku tego roku. No ale skoro zaskoczyła nas w zeszłym roku w Australian Open, to czemu ma tego nie zrobić w tym roku? Cały czas to tak powtarzam, trzeba mieć tą nadzieję, aczkolwiek no pierwszy mecz z Woźniacki będzie trudny. Tym bardziej, że później jeszcze w trzeciej ewentualnej rundzie Magda może trafić na 10. na świecie Beatriz Haddad-Maję. No generalnie też nie najlepsze losowanie Magdy Linette, naszej drugiej rakiety świata. Jeśli chodzi o Magdalenę Fręch, to tutaj też to losowanie na pewno mogło być szczęśliwsze. W pierwszej rundzie Daria Saville, tenisistka występująca z dziką kartą, niżej w rankingu, ale z drugiej strony tak, reprezentantka gospodarzy, a zawsze ciężko się mierzyć z zawodniczkami czy zawodnikami właśnie z kraju gospodarza. Daria Saville to jest ta zawodniczka, z którą Iga mierzyła się chociażby w Nowym Jorku w poprzednim roku i no, Australijka dobrze się zaprezentowała w spotkaniu przeciwko Idze, ówczesnej i aktualnej też numer 1. Magdalena Fręch w kolejnej rundzie, gdyby ograła Darię Saville, to zmierzy się z lepszą z pary Caroline Garcia Naomi Osaka. No to tutaj wymagania będą jeszcze wyższe. To mógłby być bardzo trudny mecz dla Polki, bez względu na to, czy to będzie Francuska czy Japonka. Coco Gauff trafiła na Annę Schmiedlową, Słowaczkę. To na pewno też nie najłatwiejsze losowanie dla Amerykanki. Z kolei inne ciekawe pary pierwszej rundy to właśnie tak jak wspomniałem Naomi Osaka, Caroline Garcia. Osaka wraca do wielkiego tenisa po urodzeniu dziecka. Ten pierwszy występ w tym roku nie był jakiś specjalnie udany.
i trzeba poczekać na to, co pokaże w Australian Open, ale oczywiście to jest była mistrzyni wielkoszlemowa, była numer 1 rankingu, więc będziemy uważnie się przyglądać. A Garcia z kolei nieźle prezentowała się w United Cup. Inne ciekawe, no to też wspomniany Collins Kerber pojedynek i Mai Hontama Barbora Krejcikowa. Japonka to jest ta, z którą Iga miała duże problemy, może pamiętacie, w Tokio. Wygrała, ale po trudnym boju. Z kolei Krejcikowa, no to jest oczywiście była mistrzyni z Paryża, która miała trochę problemów zdrowotnych w ostatnich miesiącach. Zobaczymy, jak się zaprezentuje. Warto jeszcze odnotować drogę Aryny Sabalenki, czyli właśnie obrończyni tytułu, bo miała całkiem dużo szczęścia w losowaniu. Pierwsza runda kwalifikantka, druga kwalifikantka albo Rumunka Bogdan, potem może być Łesia Curenko, Ukrainka, rozstawiona tenisistka, ale bez przesady, wydaje mi się, z punktu widzenia Sabalenki. Było zamieszanie w Stanach Zjednoczonych wiosną poprzedniego roku, bo wtedy Curenko nie chciała zagrać z Sabalenką, pamiętacie, rozmawiała wcześniej z szefem WTA, no i generalnie zamieszanie wojenne, ale to tylko to może jakoś wpłynąć na Sabalenkę w tym ewentualnym meczu z Ukrainką. Generalnie myślę, że poradziłaby sobie łatwo. Potem też ta droga nie wydaje się jakoś bardzo ciężka, bo to możliwe są takie przeciwniczki jak Samsonowa, Anisimowa, która wraca do gry po problemach mentalnych, Paula Badosa, Donna Vekic i ewentualnie w ćwierćfinale Ons Jabeur. Tutaj już mogłoby być ciężko z punktu widzenia Sabalenki, ale zobaczymy, czy Jabeur w ogóle dojdzie do tej fazy turnieju, bo to jest tenisistka trochę chimeryczna, mająca czasami problemy zdrowotne, więc zobaczymy. Oczywiście pamiętamy mecz Sabalenki z Jabeur, jeśli chodzi o Wimbledon ostatni i jak sobie pięknie wtedy Tunezyjka poradziła. No ale zobaczymy, tak jak mówię, czy do tego meczu w Melbourne w ogóle dojdzie. Kilka słów na temat męskiej drabinki, to tutaj oczywiście najpierw Hubert Hurkacz, który jest w niezłej formie, dobrze grał w United Cup, przegrał z Aleksandrem Zwieriewem, ale po bardzo wyrównanym meczu. W pierwszej rundzie Australian Open kwalifikant, to jest przeciwnik jeszcze nieznany Huberta Hurkacza, potem też kwalifikant albo Denis Szapowałow, który wraca do gry i no, trudno powiedzieć, w jakiej będzie formie. Ten początek roku nie jest jakiś wybitny w wykonaniu Kanadyjczyka. Oczywiście to jest były bardzo dobry zawodnik, ale zawodnik po przejściach i trudno powiedzieć, czy byłby w stanie w ogóle zagrozić Hubertowi. Potem to mogą być Chińczyk Zhang, z którym Hubert poradził sobie niedawno w United Cup. Oczywiście miewał też trudniejsze mecze w końcówce roku, ale do ogrania przez Huberta. Potem także ewentualnie Ugo Humbert, Francuz i dopiero w czwartej rundzie Holger Rune. Holger Rune, który no oczywiście rozstawiony wysoko, bo z ósemką.
Ale z drugiej strony tenisista ze Skandynawii też jest chimeryczny i jeśli Hubert ma trafić na zawodnika z absolutnej czołówki, sam jest też przecież w tej ścisłej czołówce, to Rune nie wydaje mi się takim najgorszym losowaniem. To jest czwarta runda, gdyby go ograł, to miałby swój najlepszy wynik w Australian Open. Trzymam kciuki za Huberta, na pewno miał lepsze losowanie niż Iga, Magda i Magdalena. Patrząc jeszcze na drabinkę męską, to ciekawe pary to Matteo Berrettini, Stefanos Tsitsipas. Obaj zawodnicy trochę pełni tajemnicy, to znaczy nie do końca wiemy, czego się można po nich spodziewać. Zawodnicy, którzy mieli sukcesy w ostatnich latach, ale też sporo problemów, więc na pewno ciekawy pojedynek. Jednocześnie Alex de Minaur kontra Milos Raonic. Tutaj też Raonic, zawodnik czołowy w poprzednich latach, ale grający, potem nie grający. De Minaur z kolei nieźle prezentuje się w ostatnich dniach w United Cup, ograł Djokovicia, to na pewno będzie ciekawy pojedynek. A jeśli chodzi o rywali tych najgroźniejszych zawodników, czyli Djokovicia i Alcaraza, Novak w pierwszej rundzie trafił na kwalifikanta, potem może być Popyrin, czyli reprezentant gospodarzy, ale nie sądzę, żeby Djokovic miał jakieś problemy. W trzeciej rundzie rywalem Nowaka może być Andy Murray i to byłoby na pewno bardzo ciekawe spotkanie dwóch przyjaciół w ćwierćfinale, ewentualnie Stefanos Tsitsipas, ale tak jak mówię, nie wiem, czy Grek w ogóle dojdzie do tej rundy, bo no to jest zawodnik też bardzo nieprzewidywalny w ostatnim czasie. Carlos Alcaraz trafił w pierwszej rundzie na Richarda Gasqueta, czyli Francuza, który najlepsze lata ma raczej za sobą, a w ćwierćfinale może trafić na Aleksandra Zwieriewa, czyli zawodnika, który się bardzo dobrze prezentował w trakcie United Cup, który się niedawno zakończył i tu mógłby być to wymagający rywal dla Hiszpana. Kończąc, nie wiemy jeszcze, kto kiedy zagra, bo organizatorzy nie podali informacji, które części drabinki będą rozgrywane w których dniach. Turniej rusza w niedzielę. Oczywiście losowanie Polek mogło być lepsze, losowanie Huberta wydaje się być niezłe, trzeba spokojnie do tego podejść i na pewno to będą 2 tygodnie bardzo ciekawej rywalizacji w Australii. Piszcie koniecznie w komentarzach oczywiście, jak patrzycie na drabinkę Igi, Magdy Linette, Magdaleny Fręch, czy liczycie, że Hubert może osiągnie najlepszy swój wynik w karierze, jeśli chodzi o Australian Open? Jakie pary są dla Was najciekawsze w pierwszej rundzie Australian Open? Zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania innych odcinków i pozdrawiam.